Cześć, witaj serdecznie. W tym krótkim nagraniu pokażę Tobie, w jaki sposób nie dać się nabrać oszustom podszywającym się pod Facebooka. Wczoraj na moją skrzynkę pocztową wpadła taka wiadomość zatytułowana Meta for Business, czyli bardzo wiarygodnie. Oznaczona jest taką etykietą, że to wpadło do mnie na kontakt, na skrzynkę ogólną, czyli to już jest podejrzane, nie na moją imienną skrzynkę, ale nic, Meta for Business brzmi poważnie. Klikam w ten magiczny mail i teraz co tutaj widzimy? Jest to wiadomość, która wygląda bardzo, bardzo wiarygodnie. Dlaczego? Zobacz, tutaj na górze masz logo Facebooka, mamy bardzo, cześć, marketing to podstawa, wszystko fajnie tutaj jest zrobione. Mamy nawet link, który wygląda, uwaga, zobacz, www.facebook.com/business/help. To jest tak wyglądający link, jak link, który wysyła support. Także tutaj wszystko nam się zgadza oprócz jednego i zanim klikniesz jakąkolwiek wiadomość od Facebooka, zawsze sprawdzaj nadawcę. Tego się nie da podrobić. Mogą podrobić linki, zaraz Ci pokażę, jak to zrobili, ale nie podrobią nigdy i wyłącznie tego, skąd ten link przychodzi. I zobacz, skąd ta wiadomość przychodzi. Tutaj jest, od kogo ta wiadomość przychodzi, jest bardzo, bardzo taki podejrzany link. To jest jakiś nor, małpa, help, business center, advertising, nie wiadomo co tu jest jeszcze. To jest bardzo długi link, nawet nie potrafię go tutaj, zaraz zobaczymy, jak sobie najedziemy na to, też nie potrafimy, jak go rozwinę. Też nawet nie potrafię tutaj tego linku skopiować, jest bardzo, bardzo długi, jakiś awsapps.com, nie wiadomo co to znaczy, na pewno to nie jest Amazon, ani Facebook, jest to normalny fejkowa wiadomość, a jeżeli chodzi o link, nie boję się go kliknąć. Zobacz, co się dzieje w adresie URL. Ja sobie przedstawię tutaj na górze, żebyś ten adres URL zobaczył, że to nie jest żaden facebookowy URL, tylko to jest po prostu zrobiony fikcyjny, przekierowany link, który przekierowuje na jakiś nie wiadomo link z kosmosu. Oczywiście zachęca nas do tego, wiarygodność, że jesteśmy człowiekiem, aby wypełnić i podać swoje dane, jeżeli chodzi o... A co dalej się jeszcze dzieje, to jeszcze tego nie wiem, bo już dalej już nie będę klikał, nie będę ryzykował. Uważaj, sprawdzaj zawsze nadawcę, sprawdzaj, skąd przychodzą te maile, bo wszystko mogą podrobić, ale nie podrobią maila, z którego wysyłane są prawdziwe wiadomości Facebooka. Pozdrawiam.